Chyba jeszcze ładuje. Chyba. Nie no, ładuje. Ładuje, ładuje. O kurde, i przeładował. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić obiekta 703 wersja druga, czyli dwórkę. Moim zdaniem trzecią najlepszą premkę ciężką ósmego tieru. Co ona oferuje? Dużo pancerza, nie tak, że odbija wszystko, wszystko, ale jeżeli się odpowiednio ustawimy, to większość pocisków powinna odbić. Jedynie gdzie wchodzi przy wysokiej penetracji to te miejsca na wieży, o tutaj przy jarzmie, więc uważajcie w sklejkach. Mamy bazowo 1500 HP z modyfikacjami 1700, a i wracając do działa, 270 penetracji na goldzie, dobry w miarę DP, a przy odpowiedniej konfiguracji też dobra celność. Co jeszcze? 100 mm na wieży i na kadłubie na boku, czyli jesteśmy w stanie robić side scrapa na tym tierze. Jeździmy 38 na godzinę, więc dla mnie bardzo spoko. Jeśli chodzi o załogę, to wszędzie dajemy braterstwo broni najpierw, potem naprawę, a później to, co chcecie. Jeśli chodzi o ładowniczego, nigdy nie dawajcie intuicji, dlatego że tylko jeden pocisk przeładujemy szybciej, a jeżeli mamy dwa, to w tym momencie tracimy ten jeden. Dla mnie to jest bezsensowne. Intuicja na tym czołgu jest niepotrzebna. Co do wyposażenia, polecam ulepszone wzmocnienie, bo bazowo nie mamy dużo HP, mamy przeciętną ilość. Wentylację, żeby poprawić wszystko w miarę i stabilizację, żeby mieć w miarę fajnie skupione działo. Dobra, to... A, i jeszcze co do wyposażenia eksploatacyjnego, czy jak ktoś materiałów eksploatacyjnych, o, polecam apteczkę, naprawę i jedzonko, czyli racje bojowe. Dlaczego racje bojowe? Dlatego, że ten czołg aż tak często się nie pali, przynajmniej jak na 500 bitew mało kiedy pamiętam, żeby mi się ten czołg zapalił, a jednak warto poprawić celność i inne parametry tego pojazdu. Dobrze, to przejdźmy może w tym momencie do modyfikacji polowych. Wybieramy lewo, lewo tutaj, a na górze nic. Tutaj mamy to do wyboru, to dajemy do siły ognia. Chyba wszystko z parametrów omówiłem, więc pora przejść do bitwy. Dobrze, polosowało nas dokładnie na ósemki, 3 niszczyciele, 3 lighty i nie ma art w przeciwnej drużynie. Jest, mamy, jest, czyli mamy. Jest bardzo dużo czołgów ciężkich, więc będzie bijatyka.
Z przeciwników groźnych można zauważyć BZ, ale poza tym raczej ewentualnie Skodę. To są jedyne pojazdy lepsze od poprzednich. Od co ja mówię? Od tego pojazdu. Więc jeżeli mamy klasyfikować dziś ten pojazd, moim zdaniem, chyba nie wiem, czy mówiłem już, obiekt 703 jest dla mnie na trzecim miejscu. Zaraz zobaczymy pancerz. A, i największą wadą dla mnie tego pojazdu jest opuszczanie działa. Czyli nie według mnie, ale ogólnie. Dobra. W tym momencie powinniśmy być... O, jakbyśmy teraz gąskę mu dali. Albo w ogóle trafili. Bez przebicia, niestety. Kurde. Dobra, skręcimy w prawo, odbijemy na górę. On powinien chyba jeszcze ładować, jeśli się nie mylę. Chyba jeszcze ładuje. Chyba. Nie no, ładuje. Ładuje, ładuje. O kurde, i przeładował. Nie, ale ja zwaliłem, bo już miałem doładowany drugi pocisk. W tym momencie w sklejce BZ w teorii nie powinna mieć z nami szans. W teorii. Powinna nas co najwyżej za 100 albo 200 uszkodzić, więc na spokojnie. Nie ma się co martwić, co najwyżej mówię, za 200 nas walnie. Jeszcze lepiej, za 50. Zostało mu 164 HP. Czyli pomimo tego, jak widzicie, że BZ w teorii jest od nas lepszym czołgiem, to w sklejce nie miała szans. I tak byśmy ją porabili, ale ktoś inny nas wyręczył. Więc jak mówiłem, jest to bardzo dobry czołg. W sklejce z wieloma czołgami jesteśmy w stanie na spokojnie wygrać. O kurde. O kurde. Ale tutaj zwaliłem, wam powiem, mocno. Ale nie ma się co martwić. Jeszcze mamy czas.
Ale już go raczej nie zabijemy. Tutaj moja wina, przyznam się. Mogłem to inaczej rozegrać, ale chciałem trochę przykozaczyć, że tak powiem. No, sądziłem, że uda mi się to tak fajnie z woleja zasadzić, bo często rozegrałem 500 bitew i w tej historii często mi się udawało w taki sposób trafić. To, że akurat tym razem nie trafiłem, mogę uznać za pech albo nieskupienie się na tym. Albo też to, że mi się wydaje lekko podbiło działo w pewnym momencie. Bo mogliście zauważyć, że jak zacząłem celować i działo mi się obracało, to miałem w miarę na dole przycelowane. Ten H wygrywa z BZ. No i kurę, chłopie. Dobra. Uznam to za śmieszny wypadek. No chłopie! Obracaj się już. Dobra. Ciul mnie. Dobra, jeszcze go obróciłem. No i znowu widzicie, opuszczenie działa tutaj bardzo dużo robi. Chciałem już go zabić, nie chciało mi się czekać tyle czasu na doładowanie pocisku. Też nie byłem pewien, bo mógł mnie jakoś przebić. Nie wiem jak, ale mógł znaleźć bicie na garnek. Jakby co, ten pojazd ma garnki, tylko mocno schowane. Okej, poczekam teraz. I w tym momencie podjeżdżam tutaj. Dobrze. I tu mi się wydaje, że jeszcze jeden strzał zdołam oddać. Dobra. To w tym momencie... Jeszcze raz się uda. Jeszcze. Kurde. Nie zdołałem. Schował się za Libertę. 3200 jest moim zdaniem bardzo dobrym wynikiem. Wyniki zaś wyglądają następująco. Nie zrobiłem żadnego blinda, więc 3200 zadałem. 4 fragi. 58 tysięcy zarobionych na czysto. Grałem z racjami bojowymi, a jest przecena, więc 10 tysięcy w plecy z racjami, ale dzięki tym racjom też trochę trafiłem. Co tu jeszcze? Zadałem top damage w bitwie. No, widzicie, jednak BZ nie taka najlepsza się okazała.
Czym to jest spowodowane? Jak wcześniej wspominałem, ten czołg ma mocny pancerz od frontu, a BZ miała za mało penetracji, żeby nas przebić. Więc ten czołg do starć solowych, do sklejek jest bardzo dobry moim zdaniem. Jest jeszcze lepiej, jak spotkamy czołg bez penetracji i bez opuszczania działa. W takim przypadku jesteśmy w stanie porobić większość pojazdów. Mam nadzieję, że taki odcinek z 703 Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się już z Wami żegnam. Cześć.